Jesteśmy najgłupszą parą na polskim YouTubie.
<laughs>
Cześć, tu Zuza, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ten odcinek e, zatytułowu... <laughs> zatytułowuje Co to jest za dziwny wynalazek? To.
Różowe narty.
Ale nie do końca.
Zuzia pierwszy raz na skiturach, od razu długa wycieczka i to z plecakiem, z obciążeniem. Ach, nie zazdroszczę.
Ten wynalazek nazywa się splitboard, czyli dzielona deska. To znaczy, że jest to snowboard, który możemy podzielić na pół i wtedy staje się takimi jakby nartami. Żeby podchodzić pod górę, zakładamy na spód każdej z desek tak zwane foki, czyli materiał, który powoduje, że taka deska posuwa się do przodu, ale już nie powinna cofać się do tyłu. No i tak sobie szuramy, szuramy do góry. Zażądałam postoju, to mogę Wam powiedzieć kilka słów. Nie wiem serio, ile już leziemy, ale to się nie kończy.
Z godzinkę.
Moje uczucia co do e, tego turowania czy splitboardowania są mieszane. Myślę, że ogólnie jest to spoko opcja na wycieczkę. Na pewno bardziej mi się podoba niż iście po prostu na butach. Ale my popełniliśmy jeden zasadniczy błąd. Tak, tym błędem są te plecaki. Z jednej strony jesteśmy zmuszeni je wziąć, dlatego że idziemy na kurs lawinowy do Murowańca, no i musimy się tam po prostu dostać. Więc y, będziemy tam spać dwa dni, no i po prostu musimy mieć ze sobą rzeczy. No i to mi tak naprawdę psuje chyba całe to wrażenie, bo ogólnie jest pięknie, jest to fajny, sportowy trening, jest y, myślę, że wygodniejsze i ciekawsze niż chodzenie na butach, ale po prostu ten plecak mnie pokonał i dlatego jestem trochę zła. <laughs> Więc myślę, że może kiedyś jeszcze spróbuję bez tego ciężkiego plecaka, tak tylko na zasadzie wycieczki, góra, wejście, zjazd jakimś freeridem. Pewnie będzie mi się wtedy bardziej podobało.
Ale jest słoneczko.
A jest pięknie, jest opór pięknie. Dzisiaj jest moje drugie spotkanie z tym splitboardem. Powiem Wam, że znacznie <laughs> bardziej dzisiaj lubię ten wynalazek, bo ze względu na szkolenie lawinowe musieliśmy dużo przemieszczać się po takim świeżym śniegu jak tutaj. Jest dość głęboko i na samych butach zdecydowanie byłoby mi dużo ciężej niż z tymi deskami na nogach.
A tak wyglądałyby moje ostatnie dni, <laughs> gdybym nie miała splita. Więc w tym sensie naprawdę bardzo dobrze się to sprawdza, jeśli chodzi o formę przemieszczania się właśnie w głębokim śniegu, jest na pewno bardzo efektywne. Jedno, o czym pomyślałam, to to, że jeżeli nigdy nie mieliście na nogach nart, to są takie miejsca, które byłyby bardzo sketchy na tym splitboardzie, bo czasem po prostu trzeba kawalątek chociaż zjechać i bez totalnie pojęcia o jeździe na nartach ja nie wiedziałabym zupełnie, co mam ze sobą <laughs> zrobić. <laughs> Po prostu upadła na bok i tyle. Będę jeszcze miała dla tego splitboardu jeden test, czyli to, jak on się zachowuje już faktycznie jako deska snowboardowa, bo o to w nim przecież chodzi, że, że zmieniamy go w snowboard. Także zobaczmy.
Zmieniam.
No to pora przetestować, czy ten split się nadaje do jazdy w dół. Na razie tylko lazłam w nim pod górę, więc trzymajcie kciuki.
Ja ciebie zgubiłem, nie wiedziałem, gdzie ty jesteś. Myślałem, że ty się tam zatrzymałaś.
Nie, no to wjechałam tych ludzi.
Ale super. Piąteczka.
Nie, ogólnie sztos, to byłby super zjazd, ale jest obłażony i ludzie, nie?
No.
Eee, ale fajnie, deska w ogóle spoko bardzo. No podejrzewam, że ta deska z racji tego, że jest twardsza, więc jest bardziej freeride'owa. Jest bardziej deską dla mnie na takie trasy niż moja faktyczna. Więc stwierdzam, że jest okej. Myślałam, że to będzie takie jakby trochę sketchy, ale deska jest naprawdę bardzo spoko, więc czy się sprawdza ten wynalazek?
No, ona mocniej trzyma.
Sprawdza się. I to by było na tyle. No i tym samym wjechałam do stawu. That's all, folks. Nie, na freeride na pewno to jest mega dobra opcja, jeśli lubicie i łazić pod górę, i zjeżdżać. Ja wolę tylko zjeżdżać, ale jak się trzeba czasem zmodyfikować to, co się robi, więc polecam. Like and subscribe. Do zobaczenia, jak zdarzy mi się nagrać coś jeszcze. Pa! A. <laughs> Piękny widoczek za mną, piękny zjeździk też za mną. E, jeszcze parę słów o tym, jak split zachowywał się na tak zwanej przygotowanej trasie, no bo wcześniej to widzieliście jakiś żleb w środku Tatr. Na powderze było super, a na przygotowanej trasie ja czułam takie problemy, że mi ta deska trochę jakby myszkowała. E, rozmawiałam tutaj z chłopaczkiem, który ma lepsze doświadczenie w splitach i on też o tym mówił, że to jest kwestia tych zapinek tutaj. One muszą być jak najciaśniejsze, jak najstabilniej trzymać deskę, bo inaczej, zobaczcie, tu jest o dwie krawędzie więcej niż macie zwykle i jak tylko są takie momenty, że cała deska dotyka yy, śniegu, jak na przykład na takiej nartostradzie, to jest tak, bywa trochę sketchy, więc to jest z minusów splitboardu. Jeszcze jeden minus splitboardu: jest cięższy niż normalna deska. Zdecydowanie to waży tak sto pięćdziesiąt procent mojej normalnej deski, więc jest to jakieś rozwiązanie, ale ja myślę, że zostanę przy swojej desce jako rozwiązanie na freestyle i trasy, a freeride'owe narty będą po prostu dla mnie wyzwaniem do ogarnięcia nart. I teraz już naprawdę koniec.